Panie doktorze, jak pan słyszy, że rząd we Francji będzie się zajmował cenami paliw, bo są zbyt drogie na stacjach benzynowych, to myśląc o tym, myśli pan też, że się pojawia tutaj interwencjonizm państwa?
Tak, oczywiście, to jest forma interwencjonizmu państwa. A kwestia, na ile pożyteczna i na ile szkodliwa. W materiale, który słyszeliśmy, była informacja, że rząd powinien szybko reagować. Rządy szybko nie reagują z reguły, bo taka jest natura rządów.
Szybko mówią, że będą reagować.
Szybko mu tak, obiecują, a co później wychodzi, to rynek jest od tego, żeby szybko reagować. No a tutaj mamy dość skomplikowaną sytuację na rynku, przy czym sytuacja będzie się uspokajała. To są chwilowe zawirowania akurat na tym rynku, na rynku cukru, na rynkach różnych surowców.
Mhm.
Spekulacje były, za parę tygodni, za parę miesięcy zelżeją, pojawią się gdzieś indziej i światowa inflacja będzie się nakręcała.
Mhm. Czy rząd Francji mówi, że będzie interweniował, nie zainterweniuje, bo zwykle rządy po prostu działają z dużym opóźnieniem.
No oczywiście.
Być może w międzyczasie sytuacja się wyklaruje, no, a taka świadomość zostanie, że coś pewnie rząd zrobił, w związku z tym paliwo trochę jest tańsze.
No oczywiście. Mhm.
Ale pytam o to, bo kryzys finansowy doprowadził do tak naprawdę szeroko zakrojonego interwencjonizmu państwowego w wolnych gospodarkach w Stanach Zjednoczonych, które uchodziły za taką mekkę no, wolnej gospodarki, prawda?
Mhm. Mhm.
No właściwie i tam się zaczął kryzys, i tam się zaczął ten interwencjonizm, o którym teraz mówimy.
Mhm. Mhm.
Czym się może skończyć taka próba, no bo to jest pewna zachęta, znaczy jeszcze nie wiemy tak naprawdę, jakie skutki w długiej perspektywie ten interwencjonizm finansowy przyniesie, no, ale można postawić pytanie, czym to grozi?
Tak, jakie skutki dokładnie tego nie wiemy, aczkolwiek patrząc na historię kryzysów, które w przeszłości miały miejsce, bo pierwszy kryzys miał miejsce 8 wieków temu i od 2 wieków już można mówić co najmniej o 2 wieków o interwencjonizmie państwowym w okresie kryzysów. Ten interwencjonizm wraz z każdym kolejnym kryzysem wzmaga się. Powoduje to problemy. Owszem, gospodarkę udaje się wyciągnąć z kryzysu, ale niestety rząd sam z siebie potrafi wywołać kryzys. Popatrzmy na przyczyny obecnego kryzysu. Przecież te przyczyny tkwiły w Stanach Zjednoczonych w interwencjonizmie amerykańskim, w błędnej polityce po wychodzeniu z poprzedniego kryzysu. I podobnie będzie obecnie.
To znaczy potrafią rządy wejść, ale nie wiedzą tak naprawdę, w którym momencie wyjść, albo w jaki sposób wyjść, tak?
A dokładnie. Chociażby rządy, jeśli już powinny interweniować, to na rzecz zapobiegania kryzysowi. A później, jak już jest kryzys, trzeba zostawić sytuację rynkowi.
Mhm.
Rynek lepiej sobie poradzi z kryzysem niż rząd. A jak już gospodarka światowa, jak już teraz obecnie wychodzi z kryzysu, to interwencjonizm państwowy nie jest wskazany.
Mhm. Czy tak naprawdę nie jest przypadkiem tak, że jak mówimy o wolnych gospodarkach na przykład w Unii Europejskiej, to tak naprawdę to nie są do końca wolne gospodarki, bo przed chwilą rozmawialiśmy z ministrem ministrem rolnictwa o tym, co się dzieje na przykład w sektorze rolniczym, prawda?
Oczywiście.
No przecież to jest ścisłe doregulowanie tego, co można produkować i ile można tego regulować.
Oczywiście.
I w sytuacji takiej, jak mamy teraz, okazuje się, że tak naprawdę no, przydałby się wolny rynek, ale niestety nie da się go zrobić z dnia na dzień. No. Więc...
Oczywiście, no to już są zaszłości historyczne, obrona interesów francuskich, niemieckich, też i trochę brytyjskich farmerów, z tego się z dnia na dzień nie wyjdzie, ale te problemy są znane ekonomistom, że rynek jest przeregulowany, zwłaszcza rynek rolnictwa. Idee były szczytne, pomóc rolnikom, ale doprowadziło do tego, że reguły rynkowe zostały zachwiane, a państwo nie jest w stanie tak szybko interweniować.
Czy to potwierdza taką regułę, że każde majstrowanie ręczne, próbowanie sterowanie gospodarką ręczne zawsze źle się kończy, tak?
Może źle się skończyć. Trzeba mieć naprawdę mądrych polityków, którzy będą umieli się powstrzymać przed zbyt daleko idącą interwencją, a to jest trudne.
Czy nasze doświadczenia są na pewno trochę inne? A jak pan sądzi, to, co wydarzyło się podczas kryzysu finansowego, który wciąż jeszcze jakoś trwa, no nie możemy powiedzieć, że on się zakończył, w pewnym sensie rozochociło rządy poszczególnych krajów, ważnych graczy na świecie, czy to Stanów Zjednoczonych, czy w Europie, Wielkiej Brytanii, Francji, może Niemiec, do tego, żeby jednak próbować jeszcze więcej zagarniać, próbować regulować.
Tak, oczywiście. Tak, zdecydowanie tak. To jest niestety cecha polityków. Jak są przy władzy, chcą mieć jej więcej. Ale naszym zadaniem jako ekonomistów jest pokazywanie nie. Trzeba temu położyć kres, bo zbyt duży interwencjonizm będzie powodował problemy dla gospodarki.